To co, Nicole? trzy, dwa, jeden, zero, jesteś na kanale Miss Nicole.
trzy, dwa, jeden, zero, jesteś na kanale Miss Nicole!
I dziś mamy vloga długo wyczekiwanego. To nie tylko vlog, Nicole, mamy dziś wyzwanie, jak za dawnych dobrych czasów. A dlaczego to wyzwanie? Ponieważ znalazłam w komentarzach taką wiadomość.
Wszyscy prosili, żebyśmy nagrali dwadzieścia cztery godziny na tak i dlatego jedziemy do Mediolanu. Kręcimy dwadzieścia cztery godziny na tak. Jedziemy sobie do Mediolanu. Jedziemy do Mediolanu! Woo! I tak, zróbmy room tour naszego najczystszego, najnowszego, najładniejszego pokoju.
Właściwie Nicole mówi sarkastycznie, bo przybyłyśmy i co znalazłyśmy?
Że nie jest tu zbyt czysto.
Że po prostu po poprzednich ludziach nie posprzątano. Pokażmy to teraz wszystko. Wyobraźcie sobie, wchodzimy i mamy o takie łóżko.
Jak to wygląda?
Zupełnie nie rozumiemy, co tu się dzieje. Ogólnie dodzwoniliśmy się do nich. Powiedziano nam, że to był ich wielki, gigantyczny błąd. Um, zaraz przyjdą i wszystko posprzątają. A potem pokażemy wam piękny room tour z normalnie pościelonym łóżkiem. Okej, teraz idziemy do samochodu i gdzieś pojedziemy. Chcesz jechać na Piazza Duomo?
Zanim sklepy nam pozamykają.
Tak, musimy jeszcze iść do sklepów. Nikola, wiem, że jedziemy do centrum już od godziny i wiem, że wiele rzeczy cię teraz martwi.
Niektóre sklepy zamykają się za dziesięć minut.
Dobra, a nic innego cię nie martwi?
Dlaczego przyjechaliśmy na lotnisko? Nie rozumiem, skłamałaś!
A co jeśli gdzieś teraz lecimy? No jak myślisz, co robisz tutaj na lotnisku?
Nie, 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 nigdzie się nie wybieramy. Na sto procent, bo pojutrze musimy być w Mediolanie i dobrze o tym wiedziałaś, więc nigdzie się nie wybieramy. Nie, nie, nie oszukasz mnie.
To co?
Ciekawe, kogo teraz zobaczę?
A jeśli babcia przyjechała dwa dni wcześniej, będziesz szczęśliwa?
Tak, czekaj chwila.
I tak się robi niespodzianki.
Przysięgam, nic nie wiedziałam.
Nie wiedziałam, pytałaś, nie mogłam kłamać. Pytałaś mnie o Barcelonę.
Mama miała jakąś intrygę. Myślę sobie, może Barcelona?
A ja mówię, nigdy nie pisałam o Barcelonie, nie wiem. Przysięgam, nic nie wiem.
No to daj swój bilet, zaraz lecimy.
Zgubiłam go.
Jesteś trochę zdenerwowana, tak, Nicole?
<laughs> Nie.
Dziewczyny?
Dokąd jedziemy? Co teraz?
Pięknie się ubrały dziewczyny. Och, zaraz ujawnimy wszystkie sekrety. Jedziemy do restauracji, na dyskotekę. <laughs> No dobrze, pokażemy czy nie pokażemy?
Trochę.
Trochę pokażemy. No to na razie jedziemy. Jedziemy minibusem, jest super.
Tak właśnie tu jeździmy, właściwie trochę jak Kardashianki, prawdziwe gwiazdy, rozumiecie? Czujecie ten poziom? <laughs>
Pokażemy trochę jedzenia, tak? Na vlogu? Podczas jedzenia. I tak, dzień dobry wszystkim, to już drugi dzień w Mediolanie. I chciałyśmy wam pokazać nasz piękny, schludny apartament. Posprzątali go dla nas tak z lata. Ale niestety widzicie, no prawdziwe życie.
Mamy tu kuchnię dla kobiet, czyli tu są kosmetyki. I jajka, tani, nie nasze.
Kuchnia tak jest piękna.
Kuchnia jest urocza, słodka, tu jest płyta indukcyjna. Wszystko się szybko gotuje. Łazienka jest naprawdę ładna, spójrzcie. O, tu jest pralka, która nie działa. A, no i tyle.
Tutaj śpi Zlata i Nicole.
Tadam!
Jest tu mały bałaganik.
Jest bardzo schludnie, wszystko jest okej. A wiatrak nie działa, ale jest okej. Nicole postawiła tu lampę, ponieważ śpimy przy lampie, a aby nie świeciła nam w twarz.
O, ja myślałam, co tu robi lampa. Jestem w szoku. A co więcej, są tutaj komary, więc włączamy o takie coś. Specjalnie na komary i...
Nie pomaga, są komary. <laughs>
Mamo, chyba nie zapomniałaś, co mamy przez dwadzieścia cztery godziny.
No tak, zobacz, jaki prezent ci zrobiłam. <laughs>
Tak, dokładnie o to chodzi, więc jedziemy do centrum handlowego. I jaka będzie twoja odpowiedź?
No, nie mam wyboru, więc odpowiem tak, jedziemy. <laughs> Kręcimy właśnie podwójnego vloga, a raczej nie mamy vloga, ale wyzwanie. Widzę, że już się zbliżamy. O, właśnie tam. Piazza Doma. I czekam, aż Nicole będzie zadawała mnóstwo pytań, na które będę musiała odpowiedzieć tylko tak. Mam nadzieję, że mnie nie słyszy i będzie mi zadawała bardzo mało pytań. <laughs> Ogólnie chłopak postanowił z nami nakręcić sobie TikToka. <laughs> Przyszłyśmy tylko na Piazza Doma i teraz już wszyscy nas słyszą i widzą, a my pójdziemy teraz dalej. Dziewczyny nagrywają już TikToki przez około godzinę, nie wiem po jakie zakupy przyszły, ale zaskakują tutaj ludzi, oni do nas podchodzili, tańczyli i z jakiegoś powodu w Mediolanie TikTok nadal jest traktowany tak brutalnie i nie rozumieją, co robią dziewczyny, że tańczą jakieś trendy.
Mamo, mamo! Może pójdziemy do perfumerii? Chciałabym ładnie pachnieć, spróbować nowych zapachów. Proszę!
No Nicole, mamy wyzwanie, dlatego moja odpowiedź brzmi tak.
Dawaj.
Odpowiedziałam tak, dlatego chodźmy. Zobaczymy. Oj, prawie wpadliśmy na ludzi. Zobaczmy, jakie są nowe zapachy.
Chcę powąchać Miss Dior, Miss Dior!
Uuu, Tom Ford. Boże, każdy ma swój zapach. Tom Ford, Miss Dior. Ogółem Tom Ford ma teraz nowy zapach pomarańczowy.
A jeszcze wyszedł nowy zapach Kiran. Chcę go powąchać.
O, ja też chcę.
No widzisz, Tania, to chodź.
Nicole, co tam masz? Mmm, jakie piękne.
Te mi się podobają, ale chcę powąchać wszystkie.
Zapachy są naprawdę fajne, także... <laughs> Tak, Zlacie nie podeszło. Zlata, Zlata, chodź tu na sekundkę. A proszę powiedz mi, jakie perfumy chciałaby Nicole? Możesz się dowiedzieć, dobra? Tak, zrobisz to?
Jasne.
Nicole, nie powiedziałaś nawet jeszcze, co dostałaś od Zlaty na urodziny.
A, z lata, tak!
Dałam Nicole bazę pod makijaż. Dałam jej po prostu, tak? Bazę pod makijaż, pod wszystko. Znalazłyśmy ją tutaj.
Zlata, czytałam komentarze pod filmem. Jak można się z tobą zaprzyjaźnić? <laughs> O, coś takiego. Właśnie Nicole dostała.
Dostałam od Zlaty.
A, dwie!
Tak, to taki zestaw.
O, nieźle.
Pozdrawiam.
To pod puder na przykład.
Napiszcie w komentarzach.
Napiszcie.
<laughs> Zlata, cześć.
Nie, Zlata jest tylko moja. Mamo, mogę tu kupić jakieś ubrania?
No, spójrz na Zlatę. <laughs> Zlata już przyszła z ubraniami. No cóż, powiem ci tak, możesz wybrać jakieś ubrania.
Pewnie z trzy. Założę się, że tyle.
Aha, dobra, okej. Jesteśmy w Zarze ogółem. Spójrzcie, jaki duży sklep. I są tutaj trzy piętra, zaraz wam pokażę. Jest coś takiego, co wznosi was na szczyt. Możecie zobaczyć, co jest na drugim piętrze. A my idziemy wybierać. Jedziemy na drugie piętro Zary. Jakoś tak mi się wydaje, że w tym sklepie wszystko jest takie szare, szare, białe, niezbyt jaskrawe. No, zobaczymy, co tu będzie. Tak, Nicole, wybrałaś już coś może?
Tak, chcę taki gorset.
Co to za nieporozumienie? <laughs> Nicole, zawsze mi mówiłaś, nie lubię takich ciuchów, bo ciągle mi zjeżdżają i muszę się poprawiać. Tak to już jest to zwykła szmata.
Jak to szmata? Ty też masz gorset bez ramionczek.
No bo nie jest dla mnie jasne, jak mam to nosić. Coś leci tutaj, a tutaj nie.
Żartujesz sobie, to coś innego. Tutaj jest gumka. A po co ci niby coś takiego?
To modne. Lata dziewięćdziesiąte są modne, a nie jakieś gorsety. Boże, Nicole, to okropne.
Zlata, zaraz ci udowodnię, że on jest fajny. Mm!
Dobrze, nie możemy zbyt wiele pokazać. Nicole i Zlata nie rozmawiają za bardzo. Spoglądają na to elektroniczne lustro. Którą opcję należy nacisnąć? O, to tyle. Nicole jest już zła. Tak, Zlata poszła do dziewiątki, teraz twoja kolej, Nicole. Naciśnij palcem, naciśnij. Czternastka, idź do czternastki.
Jesteśmy... Uuu. A Zlacie się to w ogóle nie podobało. No, to wygląda naprawdę nieźle.
Spójrz, zrobiłam zdjęcie pierwszej stylizacji. Oto pierwsza stylizacja.
Aha. I?
To też mi się podoba.
Kurczę, ziomki, piszcie w komentarzach. Nie wiem, co wybierze Nicole. Czy ten czarny zestaw, czy zielony? Piszcie, co jej bardziej pasuje. To co, podejmij decyzję i idziemy. A będziesz dalej zła na Zlatę?
Dziękuję.
Generalnie wszyscy widzą, co Nicole wybrała.
Tak, jednak wzięłam zielony, ponieważ czarny jakoś tak do mnie nie pasował.
Mówiłam, że gorset jest bła.
Czy naprawdę pokłóciłyście się z Nicole?
Tak, nie chcę z nią rozmawiać, zachowuję się jak dziecko. Ogólnie mówię sobie tak, tak.
A <laughs> co ty kupujesz?
Ogólnie widziałam to na TikToku, że jest dużo takich sprayów. Ten pachnie różą, ten pachnie cukierkami i karmelem. Lubię cukierki i karmel i ten zapach naprawdę zwraca uwagę.
Kurczę, ziomki, jak je pogodzić? Nie wiem. Kurczę, trzeba coś wymyślić. O, dziewczyny, nie sądzicie, że jest już szósta wieczorem, a my jeszcze nic nie jadłyśmy?
Tak, jesteśmy głodne.
Tak, jesteśmy głodne. Psia, psi!
Czyli się pogodziłyście?
Tak, jesteśmy głodne.
I co jemy? Pizzę, makaron, ryby, mięso?
A McDonald's?
Mak.
Jak to McDonald's? No dziewczyny! Jesteśmy we Włoszech. Pizza, makaron, ryby, mięso.
Zobaczymy, a wam pokażemy.
Tak, dziewczyny są zajęte. A, kręcicie TikToki, tak? Czy co wy robicie? Generalnie kręcą TikToki. Kręciły się o tutaj i teraz.
I już.
Co, to daje szczęście, czy jak?
Nie, nie szczęście, tylko dwa życzenia.
A, życzenia, jasne.
No, może się spełnią.
<laughs> Jeszcze się nie spełniło, ale miejmy nadzieję, że tak się stanie. Już jest wieczór, już zjadłyśmy, się pogodziłyśmy, zaczęłyśmy robić zakupy, teraz chyba pójdziemy spać. Jutro pożegnamy Zlatę, no i cóż, kontynuujemy nasze dwadzieścia cztery godziny, kiedy ja mówię tak. Ogólnie tam zebrał się spory tłum, który postanowił obserwować nasze dziewczyny. No, generalnie reakcja ludzi tutaj jest dosyć dziwna. U nas jest inaczej. Tak, przyszliśmy do takiego miłego miejsca, zabrałam dziewczyny na wypicie soku pomarańczowego.
Słuchaj, mamo, oczywiście dziękuję, to bardzo miłe. Ale wiesz, może później pójdziemy w inne miejsce, na dach restauracji.
Zlata, to pomysł twój i twój Google Maps? Wiem, że ty znajdujesz takie dziwne miejsca.
To ona! <laughs> Wszystko ona mi smakuje.
Ogólnie tak?
No tak! I pokażemy, jakie miejsca są w Mediolanie.
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Ale poprowadzicie mnie, bo ja nie wiem, o czym wy mówicie.
Tam generalnie można przejść przez hotel prosto na dach.
Wow, coś interesującego. Pójdziemy.
Super.
Dziewczyny, widzę, że gdzieś jedziemy.
Tadam.
Tutaj na dziesiąte piętro? W jakimś hotelu, na dziesiątym piętrze, żeby wyjść i sobie popatrzeć.
Tak, dokładnie.
No i przyjechałyśmy na dziesiąte piętro.
Zaraz zobaczymy, co jest w tym hotelu.
Ziomki, to jest bardzo, bardzo fajne miejsce. Spójrzcie, Mediolan na wyciągnięcie ręki. Dziewczyny, oczywiście wszystko rozumiem. Macie takie świetne, bezalkoholowe, chłodne drinki. A to miejsce jest naprawdę bardzo fajne. Spójrzcie na ten widok na Mediolan.
Nicole ma mojito, ja mam Cosmopolitan.
Pycha.
Spójrzcie. <laughs> Wszystkim smacznego, tak?
Tak, tak.
A w środku jest jeszcze bardzo fajna restauracja, w której ludzie jedzą. Pokażemy wam szybko, aby nie wpływać na ludzi.
Nie denerwować ich.
Tak. Dobra, miłego wieczoru, dziewczyny. Miałyśmy świetny spacer, w Mediolanie świetnie się bawiłyśmy. A teraz już niestety czas się pożegnać. Dobrze, pa, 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 pa. Wszystkim pa, pa.
Pa!
Wszyscy żegnamy się ze Zlatą, leci do Bukaresztu, a my kontynuujemy nasze wyzwanie. Chodźmy.
No cóż, ziomki, wiem, o co spytam mamę. Było bardzo wiele zadań, ale jeszcze nie było ani jednej, że tak powiem, kary. I pomyślałam, mama od dłuższego czasu nie była na siłowni, ciągle tylko siedzi i bawi się z Kiki. Tak czy inaczej, wiem, że to będzie dla niej test, więc teraz przejdziemy do niej i powiemy, żeby wyszła na korytarz. Słuchaj, mamo, a mam dla ciebie małe zadanie.
O, Nicole, mam dla ciebie niesamowitą ofertę. Może chcesz się położyć? Obejrzeć film, jeść popcorn?
Dzisiaj to nie ja mam wyzwanie, tylko ty i mówię ci nie. Dobra, a teraz powiesz mi tak. A dobra, słuchaj.
I chcesz znowu coś kupić, tak?
Nie. Słuchaj, mamo, dawno nie byłaś na siłowni. Może chcesz tam pójść poćwiczyć, pobiegać na bieżni?
Nie, Nicole, proszę, dlaczego?
Co?
Czemu?
Co powiedziałaś?
Nicole, chciałam się tylko zrelaksować. Bawiłyście się świetnie ze Zlatą. Dokąd mamy iść?
No to co, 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 co mi odpowiadasz, co? Już.
Odpowiadam ci tak.
Dobra, idziemy, tak, na siłownię. Ubieraj się. Idziemy na siłownię, tak, tak, tak. Dobra, idziemy. Ja już idę.
Nicole.
Ha, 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 ha.
Oczywiście, że przyszłyśmy na siłownię i robimy wszystko tak, jak powiedziała Nicole. Nie jestem szczęśliwa, tak naprawdę chciałam być w domu i oglądać telewizję. No, dobra, pokażemy jeszcze kilka ćwiczeń, aby udowodnić, że byłam na siłowni. Nagrałam film, bo tu byłam. Okej, kontynuujemy trening, to tyle, nie będziemy filmować dla was. Dałam też trochę popracować Nikoli, ponieważ nie jestem jedyną osobą, która powinna być piękna.
No cóż, ziomki, jestem zmęczona. Dlatego idę odpocząć, a mama ma słuchawki, nie może mnie usłyszeć. Jest zajęta. No to niech ona ćwiczy, a ja odpocznę. To jest sprawiedliwe.
Nicole tutaj się dobrze bawiła, a ja bardzo dużo trenowałam. Bardzo się spociłam, widzicie? I już wychodzimy. Mam nadzieję, że już nie będę musiała przechodzić takich prób.
Oj, mamo, wreszcie dzień już się kończy.
Trenowałyśmy, wszystko robiłyśmy i...
Tak. No musimy stawić czoła wyzwaniu, tak? Może jakieś zakupy czy coś?
A znowu zakupy?
No jasne.
Jaki sklep wybrałaś? Jestem bardzo zainteresowana. Zgadnijcie, który sklep wybrała? Swarovski? Nicole, żartujesz sobie?
Od bardzo, bardzo dawna chciałabym dostać pierścionek. I jaka będzie twoja odpowiedź?
Nicole, obiecaj mi, że to moje ostatnie tak na dzisiaj.
Nie obiecuję, znaczy obiecuję, no tak.
<laughs> W takim razie mówię ci tak, wiesz już, jaki chcesz pierścionek?
Tak, jasne, jasne, oczywiście, że tak.
Czyli od razu wchodzisz i kupujesz ten pierścionek.
Tak!
No dobrze, chodźmy, a potem będę miała dla ciebie jeszcze jedną małą niespodziankę. Chodźmy. No.
Wyjdziesz za mnie?
<laughs> O, wow. To naprawdę piękne.
Jest naprawdę świetny. Prawie upuściłam. Krótko, ziemki, zakładam. Zgadzam się.
I ja się zgadzam, że to wyzwanie dobiega końca. Ale mam dla ciebie coś jeszcze, teraz ci coś pokażę. Usiądźmy sobie wygodnie, a ja ci coś pokażę. To co, Nicole, jesteś gotowa zobaczyć to, co chcę ci pokazać?
Dawaj.
Tak? A Nicole, jesteś już modelką i zrobiliśmy z tobą książkę. I oto dzisiaj, taradadam, twoje zdjęcia są gotowe, twoja książka jest gotowa. I możemy to teraz pokazać wszystkim naszym subskrybentom. Zobaczcie, jak wygląda książka prawdziwej modelki z Mediolanu. O, o tak to wygląda. To się nazywa wizytówką, prawda, Nicole? Tutaj mamy wizytówkę, to same najfajniejsze zdjęcie, jakie kiedykolwiek widziałam. Tutaj zostaną podane wszystkie rozmiary Nicole. Teraz ich nie napisali celowo, ponieważ Nicole rośnie, noga jej rośnie i wszystko rośnie bardzo szybko. Dlatego będą mierzyć regularnie i potem ewentualnie zapisywać. No i przejrzyj parę zdjęć. Tak, to jest sportowe. Tak, powiedzieli nam, jak stworzyć takie portfolio i mówili nam, że po każdej stronie powinno być tylko jedno zdjęcie. I od dzisiaj twoją kandydaturę będą pokazywać różnym markom.
I trzy, dwa, jeden, zero, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A ja uciekam! Pa, pa!
A nasza modelka z Mediolanu uciekła.